Przedstawiam Państwu ten dom, super nowoczesny, z czymś jakby dziedzińcem wewnętrznym. W tym miejscu miał być basen. Oczywiście ta tutaj dziura to jest tylko dziura taka do potrzeb zrobienia ogrodu. Tutaj powinno być to zamurowane i będzie. Tutaj jest odprowadzenie wody od basenu. Tak jak mówiłem, dziedziniec widoczny z ogromnego salonu z wielkimi, z wielkimi oknami rozsuwanymi, które same w sobie mają ogromną wartość. Te trzy okna na dole to już jest wartość sześćdziesięciu tysięcy złotych. W tym miejscu miała być kuchnia, jest zaplanowana, miejsce na wyspę. Zanim pójdziemy do góry, tutaj jeszcze raz wrócimy do wejścia. Z wejścia, tak samo jak z największej sypialni u góry, jest oczywiście widok na jezioro. Cofamy się z powrotem do części mieszkalnej. Tutaj na parterze jest miejsce, gdzie miał być gabinet. Oczywiście może ten pokój też pełnić rolę sypialni. Co dalej? Dalej mamy na parterze jeszcze ogromny dwustanowiskowy garaż. Na parterze jest też łazienka z miejscem pod prysznic oraz kotłownia. Na parterze koło kuchni jest też spiżarka. Jest taki specjalny otwór, gdzie miało powstać duże terrarium albo akwarium aż do samego sufitu na pierwszym piętrze. Idziemy do góry na pierwsze piętro. U góry mamy trzy jasne sypialnie. Tutaj jeszcze raz wrócę do sprawy tego terrarium lub akwarium, które miało być do samego sufitu na pierwszym piętrze. Bardzo ciekawa rzecz, nietuzinkowa. Mamy sypialnię. Nazwę ją sypialnia wschodnia. Też z dużymi oknami, jasna. Każda sypialnia tutaj w tym domu ma swoją garderobę. Następnie mamy sypialnię środkową o podobnych wymiarach. Też duże okna, tak jak widać, i też jest oczywiście garderoba. Idziemy dalej.
Mamy tutaj dwa kolejne pomieszczenia. Tu jest taka, powiedzmy, rozdzielnia podłogówki. Może być tutaj jakaś, jakieś schowanko, jakiś schowek. Mamy tutaj dużą łazienkę, która by obsługiwała dwie sypialnie, które właśnie przed chwilą Państwu pokazywałem. I tu mamy najważniejszą, tak zwany master bedroom, czyli największa sypialnia ze wspaniałym widokiem na jezioro. Oczywiście to jezioro jest jeszcze lepiej widoczne, gdy nie ma liści na drzewach. Ta sypialnia też oczywiście ma swoją garderobę, troszeczkę nawet większą. Tu jest wyjście na taras. Wyjście na taras jest dostępne i z tej sypialni, i też również z korytarzyka. I ta sypialnia ma swoją prywatną łazienkę. Na koniec wyjdziemy sobie na taras. Pokażę jeszcze ogromny czterdziestometrowy taras, z którego też widać pięknie ten dziedziniec czy patio oraz z którego też widać super jezioro. Przed domem oczywiście miejsce jeszcze na samochody, na jakiś podjazd. Teren, który tu jest nad jeziorem, można sobie wykupić dostęp roczny, to nie kosztuje dużo, razem z miejscem do cumowania łódki, motorówki czy żaglówki.